Krzysztof Piasecki to znany satyryk, który na scenie zabawia publikę, często do łez. Jego monologi są często związane z bieżącą polityką, ale również czerpie inspiracje z życia codziennego. Okazuje się, że kabareciarz stracił syna. Historia jest prawdziwą tragedią. Krzysztof Piasecki zadebiutował w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku w trakcie festiwalu piosenki w Opolu. Związany był z warszawską grupą kabaretową Pod Egidą. Prowadził rozmaite programy telewizji w Polsacie, między innymi w show Dyżurny Satyryk Kraju wraz z Januszem Rewińskim i Tadeuszem Drozdą. Był także gospodarzem od marca dwa tysiące szóstego do lutego dwa tysiące ósmego roku programu Śmiechu Warte. Kabareciarz związany był również z programem Szkoda Gadać czy Ale Plama. Następnie występował na większości kabaretonów organizowanych przez telewizję. Od dłuższego czasu ślad po Krzysztofie Piaseckim zaginął. Satyryk postanowił przede wszystkim rozwijać swoje umiejętności w internecie. Zamieszcza na swoich mediach społecznościowych materiały, które oglądają tysiące jego fanów. Jednak zanim stał się słynnym kabareciarzem i satyrykiem, jego życie nie było kolorowe. Jego rodzinę nawiedziła przed laty ogromna tragedia. Rodzina Krzysztofa Piaseckiego przeżyła ogromną tragedię w dwa tysiące ósmym roku. Wojtek, syn satyryka, odszedł po doznaniu obrażeń w dramatycznym wypadku narciarskim. Piasecki przez lata winił samego siebie i nie mógł pogodzić się ze stratą. Miał na te narty pojechać ze mną. Jednak zadzwonił wcześniej i powiedział, że jedzie z kolegami, zwierzył się w rozmowie z Dzień Dobry T V N. Okazuje się, że satyryk po tragicznym wypadku musiał iść na terapię. Jednak bardzo pomogła mu publiczność oraz występy. Ta terapia mi pomogła. W tym okresie dziesięcioletnim nie było takiego dnia, żebym ja przynajmniej nie pomyślał o moim synu. Teraz zdarza mi się parę dni nie myśleć, albo zdarza mi się pomyśleć z przyjemnością, mówił w Dzień Dobry T V N. Źródło: plotek kropka p l i Dzień Dobry T V N.